Czołem. Są takie momenty w życiu, kiedy chcecie wybrać się do lasu nie obciążony toną sprzętu, tylko na lekko, czyli generalnie jakaś nereczka z zapalniczką, z czymś tam, do tego butelka wody do kieszeni, do tego telefon i to właściwie wszystko, co Wam wystarcza. Zostawiacie samochód, idziecie sobie w teren, po czym okazuje się, że dzwoni do Was pani małżonka i mówi, żeby po drodze wracając zrobić zakupy. Kupić do tego, nie wiem, tonę mąki, 2 tony cukru, jeszcze odebrać 30 paczek z paczkomatu. Co zrobimy w takim momencie? No, niektórzy się załamują i postanawiają odebrać sobie wypłatę. Inni z kolei robią coś takiego jak ja, mianowicie zaopatrują się na taką sytuację w tak zwaną torbę czy plecak awaryjny. Do tej pory używałem torby takiej składanej od Helikona, ale niestety z biegiem czasu zaczyna się rozpruwać, więc przyszło zmienić ją na coś nowszego, trwalszego. I oto przed Wami coś, co przywiozłem sobie z targów MSPO 2025 ze stoiska Wisportu. Jest to coś, co już widziałem wcześniej i chciałem sobie to kupić, ale wreszcie mnie było stać. Nie myślcie, że to jest drogie, po prostu ja jestem biedny. Jeżeli chodzi o <clears throat> nazwę, jest to plecak składany o pojemności 25 litrów, nazywa się on fachowo V-Pack. I jak widzicie, <clears throat> nie jest to jakaś specjalnie finezyjna konstrukcja, gdzie macie nadmuchiwane szkielety usztywniające i tak dalej, i tak dalej. Cały plecak składa się do takiej kieszonki. Tą kieszonkę mamy zintegrowaną wraz z plecakiem na dwóch tasiemkach. Plus i minus. Plus jest taki, że nie zgubicie, minus jest taki, że jeżeli chcielibyście ją wykorzystać do osobnego noszenia, no to niestety nie odepniecie, musicie ją odpruwać, ale ja absolutnie odpruwać nie będę. Jeżeli chodzi o kształt, bardzo ciekawy, czyli <laughs> generalnie, jak widzicie w tej chwili jest to płaska konstrukcja. Mamy dwie szelki, żadnej twardości ani nic, uchwyt do złapania, do powieszenia. Jakiś tam system odprowadzania ciepła jest, czyli drobna siateczka, ale powtarzam, nie ma tutaj ani usztywnienia, nie ma tutaj żadnej miękkiej gąbki, jest to po prostu zwykły materiał plus siatka. Nie ma żadnego systemu szybkiego zrzucania. Wszystko chodzi o to, żeby plecak był jak najlżejszy i jak najmniej miejsca zajmował, tak żeby łatwo go było spakować, skompresować do kieszeni. Zamka żadnego zamykającego nie ma. Plecak ma system rolowania. Czyli generalnie, jeżeli chcemy zachować jego dużą pojemność, zarolujemy go tylko raz. Jeżeli potrzebujemy go sobie jeszcze bardziej zminimalizować, możemy go sobie zrolować kilka razy. Zamykany jest oczywiście na klamry Fastex i to właściwie tyle, jeżeli chodzi o tył. Jeżeli chodzi o przód, mamy kieszonkę taką bez żadnego organizera do środeczka. Możemy naładować sobie jakieś tam pierdółki. Jeżeli chodzi o boki, też fajnie, mamy dwie kieszonki takie siatkowe na butelki z wodą. To jest oczywiście taki szybki unboxing, żeby Wam pokazać, jak ten plecak z grubsza jest zbudowany. Ja, tak jak wspomniałem, albo i nie, stosuję go awaryjnie.
w samochodzie. Czasami też sytuacja wygląda w ten sposób, że biorę ze sobą duży plecak i ładuję go na maksa, no ale potem trzeba go gdzieś zostawić w obozowisku i zabrać ze sobą, nie wiem, wodę, jakieś inne pierdółki i wtedy korzystam z niego. Spokojnie 25 litrów ogarnia drona, osprzęt elektroniczny, jakieś podstawowe kuchenki, jakieś tam porcje wody, więc generalnie naprawdę się nadaje. Oczywiście nie będę z nim chodził 200 km z tego prostego powodu, że brak odpowiedniego systemu nośnego trochę go dyskwalifikuje, ale wiecie, do takiego chodzenia na lekko nadaje się w zupełności. A jeżeli zabraknie Wam miejsca w koszyczku na grzyby, to i możecie użyć oczywiście tego plecaka, żeby tych grzybów tu do środka napakować. Dłuższy film, jakąś tam recenzję oczywiście zrobię w swoim czasie, ale tak jak mówię, dajcie sprawdzić, czy ten plecak się nie rozsuwa, znaczy nie rozsypuje, nie rozpruwa i tak dalej, i tak dalej pod wpływem eksploatacji. Dlatego zobaczymy się za jakiś czas. Nara!